Rzecz nastała wiekopomna chwila. Nikt inny nas nie interesuje. Przemo. Przemo Szukal szakal. Nie trzeba pokazywać, że to Przemo, nawet wystarczy kask zbliżyć. Wiadomo, że to jest kurna Przemo. I Przemo będzie może leciał.
To jest zajebisty narrator jeden.
Ja mam zaklejony mikrofon, wiesz? Także to już mówimy do siebie.
Szkoda.
Czemu?
Jeszcze zajebisty narrator, to jest kurwa wzrost to jest poezja.
<laughs> Proza życia, patrz na laskę, jak się wkręciła. Przemo, kurwa, jego mać. Przemo, Przemo, Przemo. No i tak się startuje, jak się umie.
Tak jest. No tak jest tylko.
Ładna jest, nie powiem. Jest ładna.
Kurde, ma, szkoda kliszy. No faktycznie kurwa ma zrywkę do zakrętów. Jak ten kurwa brakuje.
No jest ładna, nie powiem.
Prawie dwieście już tak. Prawie dwieście już ma.
Poszedł.